Zastanawiałeś się kiedyś, jak wprowadzić w swoje życie prawdziwą harmonię, która zmieni wszystko, co robisz? Stoicyzm, starożytna filozofia, oferuje niezwykłe narzędzia, które mogą odmienić naszą codzienność, pomagając w pełni kontrolować emocje, radzić sobie z trudnościami i stawać się lepszą wersją siebie. To nie tylko zbiór zasad, to praktyczne podejście do życia, które umożliwia nam podejmowanie bardziej świadomych decyzji i osiąganie spokoju w obliczu chaosu. Wyobraź sobie życie, w którym nie jesteś już zdominowany przez zewnętrzne okoliczności, a twoje reakcje stają się w pełni twoją własną decyzją. Stoicyzm nauczy cię, jak przekształcać codzienne wyzwania w okazję do wzrostu. Odzyskanie spokoju umysłu staje się łatwiejsze, gdy nauczysz się akceptować rzeczy, które są poza twoją kontrolą, a jednocześnie aktywnie działać w tych, które możesz zmienić. Zrozumienie tych zasad pomoże ci wyjść z niekończącego się cyklu stresu i niepokoju. Jednak to, co sprawia, że stoicyzm jest wyjątkowy, to jego skuteczność w codziennym życiu. To nie filozofia w oderwaniu od rzeczywistości, ale konkretne wskazówki, jak radzić sobie z napięciem, jak rozwijać wewnętrzną siłę i jak pozbyć się przytłaczających emocji. To droga do bycia bardziej świadomym siebie, swoich pragnień i reakcji na otaczający świat. Czy zdarza ci się czasami czuć, że jesteś wciągnięty w wir nieustających problemów, które nie mają końca? Stoicyzm oferuje narzędzia, które pomogą ci wyjść z tego błędnego koła. Dowiesz się, jak przestać reagować impulsywnie na trudności, jak zachować zimną krew w każdej sytuacji, a także jak eliminować rzeczy, które cię ograniczają. Zamiast czekać na lepsze dni, staniesz się mistrzem swojego życia, podejmując świadome wybory, które będą kształtować twoje doświadczenia. Ciekawi cię, jak możesz połączyć stoickie zasady z codziennymi wyborami? Odpowiedź jest prosta. Kluczowe jest, aby nauczyć się, jak eliminować zbędne obciążenia, nie dając się porwać emocjom, które rządzą światem. Stoicyzm to nie tylko filozofia, ale praktyczne narzędzie, które pomaga w zarządzaniu emocjami, poprawia relacje z innymi i umożliwia głębsze zrozumienie siebie. Nie jest to droga łatwa, ale jest to ścieżka, która prowadzi do rzeczywistej transformacji. Jeśli jesteś gotów na zmiany, jeśli pragniesz w pełni wykorzystać swój potencjał, to zapraszam cię do zgłębienia tych nauk. Każdy krok ku lepszemu życiu zaczyna się od zrozumienia i akceptacji samego siebie. Stoicyzm oferuje narzędzia, które umożliwiają przekształcanie trudnych chwil w szansę do wzrostu i refleksji. Niezależnie od tego, czy dopiero zaczynasz swoją drogę do samodoskonalenia, czy jesteś już zaawansowanym praktykiem stoicyzmu, zawsze znajdziesz coś, co pomoże ci lepiej zrozumieć siebie i otaczający cię świat. Z każdą lekcją stajesz się silniejszy, bardziej odporny na zewnętrzne bodźce i lepiej przygotowany na wyzwania życia. Jeśli czujesz, że stoicyzm może być kluczem do twojej wewnętrznej przemiany, zapraszam cię do dalszego odkrywania tych niezwykłych zasad. To nie jest tylko zbiór teorii, to zbiór mądrości, które prowadzą do prawdziwej wolności. Przygotuj się na podróż, która nie tylko zmieni twoje postrzeganie świata, ale także na stałe odmieni twoje życie. Zachęcam cię do dalszego śledzenia tej strony, aby nie przegapić żadnej cennej wskazówki. Dowiedz się, jak wdrażać te zasady w codziennym życiu i poczuj różnicę w każdej sferze swojej egzystencji. Odkryj, jak możesz stać się silniejszy, mądrzejszy i bardziej świadomy swojego miejsca w świecie. Jeśli pragniesz głębszego zrozumienia i chcesz, aby stoicyzm stał się częścią twojego życia, zasubskrybuj ten kanał, aby nie przegapić kolejnych odkryć, które mogą zmienić twoje życie. jeden. Większy spokój wewnętrzny. Zanurzenie się w idei nieprzywiązywania się do rzeczy zewnętrznych sprawia, że twoje życie staje się bardziej spokojne. Kiedy przestajesz reagować na rzeczy, które nie są pod twoją kontrolą, twoja umysł staje się czystszy, a ty stajesz się bardziej świadomy swoich emocji. Zaczynasz postrzegać świat nie jako źródło problemów, ale jako przestrzeń, którą możesz kontrolować wewnętrznie. Takie podejście prowadzi do harmonii, do, która wynika z wewnętrznej akceptacji. Możesz poczuć ten spokój w każdej sytuacji, bo już nie reagujesz impulsywnie. Czasami spokój wewnętrzny pojawia się, gdy po prostu przestaniesz martwić się o rzeczy, na które nie masz wpływu. Twój umysł nie jest już zalewany niepotrzebnymi myślami, które powodują stres. Zamiast tego poświęcasz uwagę tylko tym rzeczom, które naprawdę mają znaczenie. Każdy krok, który podejmujesz w życiu, zaczyna opierać się na świadomych decyzjach, a nie na emocjonalnych reakcjach. Możesz wyobrazić sobie, jak idziesz do pracy i nie pozwalasz, by drobne frustracje, jak opóźnienia, wpływały na twoje samopoczucie. Przestajesz czuć się przytłoczony przez nieoczekiwane zdarzenia, bo wiesz, że wszystko jest częścią większego planu. Twoja perspektywa życia staje się bardziej zrównoważona. Po pewnym czasie zaczynasz zauważać, że twoje reakcje stają się bardziej wyważone. Kiedy napotykasz trudności, zamiast reagować emocjonalnie, podejmujesz decyzje oparte na racjonalnym myśleniu. To wyzwolenie od niepotrzebnego stresu sprawia, że twoje codzienne życie staje się bardziej płynne i radosne. Zaczynasz dostrzegać, że spokój jest wewnętrzną siłą, która nie zależy od zewnętrznych okoliczności. W pracy czy w relacjach twoja pewność siebie i spokojna postawa przyciągają innych. Zmiana podejścia do życia jest jednym z najpotężniejszych narzędzi, które możesz zastosować. Możesz wybrać, jak reagujesz na sytuację, zamiast reagować automatycznie. Warto uczyć się dostrzegać momenty, w których nie warto marnować energii na rzeczy, na które nie masz wpływu. W takim przypadku nie tylko zwiększa się twój spokój, ale także zyskujesz większą kontrolę nad własnym życiem. Działasz zgodnie z tym, co naprawdę ważne, a wszystko inne przestaje mieć dla ciebie znaczenie.
Dwa. Mniejszy stres i niepokój. Zrozumienie, że nie wszystko w życiu jest pod naszą kontrolą, to klucz do eliminacji stresu. Zamiast denerwować się na rzeczy, które są nieuniknione, stoicyzm uczy, że to, co możesz kontrolować, to twoje reakcje. Im bardziej wchodzisz w tę filozofię, tym mniej pozwalasz, by codzienne przeszkody wpływały na twoje samopoczucie. Z czasem zauważysz, że stres, który kiedyś cię paraliżował, zaczyna znikać. Niezależnie od okoliczności, twoje poczucie spokoju jest niezmienne. Wszystko to prowadzi do zrozumienia, że wiele rzeczy, które przejmowały twoje myśli, w rzeczywistości nie ma w ogóle takiego wpływu na twoje życie, jak mogłeś myśleć w codziennym życiu. Kiedy napotykasz trudności w pracy czy w relacjach, możesz zauważyć, jak łatwo jest poczuć się przytłoczonym. Zamiast pozwalać, by te wyzwania rujnowały twój spokój, stoicyzm daje ci narzędzia do przeanalizowania sytuacji z dystansem. Kiedy czujesz się zestresowany, po prostu przypominasz sobie, że masz kontrolę nad swoimi reakcjami. Dzięki temu nie musisz reagować impulsywnie, co prowadzi do mniejszego stresu i niepokoju. Kiedy przestajesz się martwić o rzeczy, które mogą być poza twoją kontrolą, poczujesz się znacznie lżej. Z czasem to podejście staje się bardziej naturalne, aż nie będziesz musiał nawet świadomie przypominać sobie o tej filozofii. Twoje życie zacznie przypominać płynny strumień, w którym nie ma miejsca na napięcia i zmartwienia. Zamiast martwić się o błahostki, możesz skupić się na tym, co naprawdę ma znaczenie. Twoje życie staje się bardziej zorganizowane, pełne harmonii i pokoju. Z każdą decyzją podejmowaną z większym spokojem będziesz mniej narażony na stres, a twoje zdrowie psychiczne będzie wzrastać. Każde wyzwanie, które staje przed tobą, traktujesz jako okazję do wzrostu. Zamiast unikać trudnych sytuacji, uczysz się akceptować je z pełną świadomością, że to część twojej drogi. Kiedy nie czujesz już presji związanej z wynikiem, każda sytuacja staje się mniej stresująca. Zaczynasz dostrzegać, że prawdziwa siła tkwi w twojej wewnętrznej równowadze, a nie w kontrolowaniu świata zewnętrznego. To otwiera przed tobą nieskończone możliwości, które wcześniej mogły wydawać się przytłaczające. trzy. Zwiększona odporność emocjonalna. Kiedy przestajesz przywiązywać się do rzeczy zewnętrznych, twoja zdolność do radzenia sobie z trudnymi emocjami staje się silniejsza. Przestajesz reagować na każde wyzwanie. Emocje stają się mniej chaotyczne i bardziej świadome. Dzięki stoicyzmowi uczysz się nie tylko kontrolować swoje reakcje, ale także zrozumieć swoje emocje. Kiedy napotykasz ból, złość czy frustrację, zamiast poddawać się im, zyskujesz przestrzeń do ich zrozumienia. Dzięki tej wewnętrznej sile stajesz się bardziej odporny na życie. Twoje codzienne życie zmienia się, ponieważ zaczynasz widzieć trudności jako możliwość do wzrostu. Każde wyzwanie staje się kolejną lekcją, którą możesz wykorzystać, aby stać się silniejszym. Dzięki stoicyzmowi masz narzędzia do radzenia sobie z każdą emocją, która pojawia się w twoim umyśle. Zaczynasz dostrzegać, że twoje reakcje są kluczowe, nie zewnętrzne wydarzenia. Dzięki temu twoja odporność emocjonalna wzrasta, a ty zaczynasz bardziej świadomie kształtować swoje życie. Zwiększona odporność emocjonalna oznacza, że nie musisz już polegać na zewnętrznych bodźcach, aby poczuć się dobrze. Zamiast tego zaczynasz czerpać z wewnętrznej siły, która pochodzi z zaakceptowania tego, co nieuniknione. W codziennych sytuacjach, jak kryzysy zawodowe czy konflikty, twoje reakcje stają się bardziej spokojne. Przestajesz szukać zewnętrznego uznania, bo wiesz, że to ty decydujesz, co cię dotyczy. Takie podejście sprawia, że twoja odporność emocjonalna rośnie z dnia na dzień. W pracy, gdy napotykasz trudności z kolegami czy szefem, zaczynasz patrzeć na sytuację z perspektywy stoickiej. Zamiast walczyć o kontrolę nad sytuacją, pozwalasz jej po prostu płynąć. Akceptujesz to, czego nie możesz zmienić i koncentrujesz się na tym, co masz wpływ. To daje ci spokój, którego wcześniej nie znałeś i pozwala działać bardziej efektywnie. Kiedy nie walczysz z sytuacjami, które cię otaczają, stajesz się silniejszy i bardziej odporny na życiowe wyzwania. cztery. Lepsza koncentracja i jasność umysłu. W świecie pełnym zakłóceń stoicyzm oferuje ci drogę do poprawy koncentracji i jasności umysłu. Kiedy przestajesz rozpraszać się rzeczami, które nie mają prawdziwego znaczenia, zauważasz, że jesteś w stanie bardziej skupić się na zadaniach, które przed tobą stoją. Nie angażujesz się już w myśli, które cię oddzielają od celu. Twoja umiejętność koncentracji wzrasta, ponieważ skupiasz się na tym, co naprawdę liczy się w danej chwili. Przykładem może być sytuacja, w której masz ważne zadanie w pracy, ale ciągle pojawiają się nieistotne wiadomości e-mail i powiadomienia. Zamiast dawać się ponieść tym bodźcom, przypominasz sobie stoicką zasadę. Skup się na tym, co masz teraz do zrobienia. Dzięki temu twoja koncentracja staje się silniejsza, a zadanie zostaje wykonane szybciej i skuteczniej. Zaczynasz dostrzegać, jak ważne jest zarządzanie swoimi myślami i uwagą. Zmiana następuje w momencie, gdy zaczynasz widzieć wartość w każdej chwili. Kiedy jesteś w pełni obecny, twój umysł staje się ostry jak nigdy wcześniej. Stoicyzm uczy, że każdą czynność od pracy po rozmowy wykonujesz z pełnym zaangażowaniem. Zamiast przerywać myślenie o przyszłości lub przeszłości, koncentrujesz się na teraźniejszości. To uwolnienie od rozproszeń sprawia, że stajesz się bardziej produktywny i spokojniejszy w swojej codziennej rutynie. Możesz zauważyć, jak poprawia się twoja zdolność do koncentracji w różnych aspektach życia. Kiedy nie pozwalasz, by zewnętrzne zakłócenia odbierały ci uwagę, zaczynasz podejmować bardziej świadome decyzje. Zamiast działać pod wpływem impulsu, skupiasz się na tym, co ma naprawdę duże znaczenie. Twoja jasność umysłu pozwala ci działać bardziej efektywnie, a jednocześnie Nie czujesz się wypalony czy zmęczony. pięć. Praktyka cnoty. Buduj wewnętrzną siłę poprzez działanie. Cnota to coś więcej niż tylko moralne zachowanie. To sposób życia, który opiera się na solidnych zasadach. Stoicy wierzą, że nasza wartość nie zależy od zewnętrznych okoliczności, ale od tego, jak postępujemy w trudnych chwilach. Cnoty takie jak odwaga, sprawiedliwość i umiar mogą stać się fundamentem naszej wewnętrznej siły. Rozwijanie ich w codziennym życiu to klucz do wewnętrznej stabilności. Kiedy żyjemy zgodnie z naszymi wartościami, nie musimy martwić się o to, co dzieje się wokół nas. Codzienne podejmowanie małych decyzji, które są zgodne z naszą cnotą, ma ogromny wpływ na nasze życie. Na przykład, jeśli ktoś nas zranie, możemy podjąć decyzję o przebaczeniu zamiast reagować impulsywnie. Tego typu działanie jest wyrazem siły charakteru i wewnętrznej odwagi. Zamiast poddawać się emocjom, możemy skupić się na długoterminowych celach i wartościach, które nas prowadzą. Tylko w ten sposób zyskujemy prawdziwą wolność i spokój. Przykładem może być codzienna rutyna, w której staramy się podejmować odpowiedzialne decyzje. Na przykład, zamiast podejmować szybkie, impulsywne wybory, poświęcamy chwilę na refleksję i oceniamy, czy nasze działania są zgodne z naszymi wewnętrznymi zasadami. Tego rodzaju świadome podejście do życia daje poczucie pewności i bezpieczeństwa. Wiedza, że działamy w zgodzie z własnym sumieniem, jest niezwykle uwalniająca i daje poczucie wewnętrznej siły. Budowanie cnoty to proces, który wymaga czasu i wysiłku, ale daje ogromne korzyści. Kiedy zaczynamy działać zgodnie z wartościami, nasza zewnętrzna rzeczywistość zaczyna się zmieniać na lepsze. Stajemy się bardziej autentyczni, szczęśliwsi i lepiej przygotowani na wyzwania, które napotkamy. Nasza siła wewnętrzna pozwala nam radzić sobie z przeciwnościami losu w sposób pełen mądrości i spokoju. Cnota staje się nie tylko zbiorem zasad, ale drogą do prawdziwej wolności. Sześć. Umiejętność dystansu. Naucz się nie angażować w rzeczy, na które nie masz wpływu. Stoicyzm naucza nas, abyśmy koncentrowali się na tym, co możemy kontrolować, a resztę pozostawili losowi. Kiedy próbujemy kontrolować rzeczy, które są poza naszym zasięgiem, czujemy się bezsilni i sfrustrowani. Zamiast tracić energię na zmienianie tego, czego nie możemy zmienić, lepiej jest zaakceptować to i skupić się na tym, co zależy od nas. Dzięki temu zyskujemy spokój i wewnętrzną równowagę, a nasze życie staje się bardziej harmonijne. Przykład można znaleźć w codziennym życiu, kiedy napotykamy sytuacje, na które nie mamy wpływu, jak opinie innych ludzi czy zmiany w otoczeniu. Zamiast reagować impulsywnie, możemy zdystansować się od tych kwestii i skupić się na tym, co możemy kontrolować, naszymi reakcjami, postawą i działaniami. Dystans pozwala nam pozbyć się zbędnego stresu i niepokoju, dzięki czemu czujemy się bardziej władni nad własnym życiem. Kiedy przestajemy angażować się w rzeczy, na które nie mamy wpływu, stajemy się spokojniejsi i bardziej zadowoleni z tego, co mamy. Zamiast tracić czas na martwienie się o coś, czego nie możemy zmienić, skupiamy się na budowaniu wewnętrznej stabilności i siły.
Dystans od zewnętrznych problemów pozwala nam na głębszą refleksję i koncentrację na tym, co jest naprawdę istotne. Daje to poczucie, że nasze życie jest bardziej kontrolowane i pełne sensu. Zyskujemy wolność, gdy przestajemy angażować się w sprawy, które nie zależą od nas. Przez przyjęcie tej filozofii zaczynamy dostrzegać prawdziwe piękno w każdej chwili, nie martwiąc się o przyszłość, którą i tak trudno przewidzieć. Akceptacja tego, co jest, i skoncentrowanie się na tym, co mamy w zasięgu ręki, daje nam moc do działania i spokój ducha. Dzięki temu nasza codzienność staje się bardziej satysfakcjonująca i pełna spełnienia. siedem. Praktyka pokory. Zrozum, że nie wiesz wszystkiego. Pokora to sztuka przyznawania się do własnych ograniczeń i otwartości na naukę. Stoicyzm uczy, że nikt nie ma pełnej wiedzy o świecie. Dlatego warto podchodzić do życia z pokorą. Kiedy zdajemy sobie sprawę, że nie znamy odpowiedzi na wszystkie pytania, otwieramy się na możliwość nauki i rozwoju. Pokora pozwala nam również na przyjęcie krytyki i dostrzeganie w niej szansy na poprawę. W życiu codziennym pokora może przejawiać się w otwartości na różne opinie i perspektywy. Na przykład w sytuacjach konfliktowych, zamiast obstawać przy swoim, możemy zacząć słuchać innych z szacunkiem. Takie podejście nie tylko poprawia nasze relacje, ale również pomaga w nauce nowych rzeczy. Kiedy jesteśmy gotowi przyznać się do błędów, stajemy się silniejsi i bardziej elastyczni. Pokora daje nam również możliwość zdobywania nowych umiejętności. Zamiast zakładać, że wszystko już wiemy, możemy podjąć się nauki nowych rzeczy, co pozwala na dalszy rozwój. Dzięki temu nasza pewność siebie rośnie, ponieważ nie opiera się już na iluzji doskonałości, lecz na prawdziwej wiedzy, którą zdobywamy przez całe życie. Pokora pomaga nam dostrzegać wartość w doświadczeniach innych osób, a także w swoich własnych porażkach. Kiedy praktykujemy pokorę, nasza mentalność zmienia się na bardziej otwartą i elastyczną. Zaczynamy dostrzegać, że każda sytuacja to okazja do nauki, a nie powód do wstydu. Takie podejście wzmacnia naszą siłę psychiczną i pozwala nam stawić czoła wyzwaniom z większą pewnością. Pokora sprawia, że nasze relacje stają się głębsze, a nasze życie nabiera głębszego sensu. osiem. Utrzymywanie wewnętrznego spokoju. Osiągnij równowagę w każdej sytuacji. Utrzymywanie spokoju w obliczu trudności to klucz do sukcesu i wewnętrznego spełnienia. Stoicyzm naucza, że wewnętrzna równowaga jest podstawą dobrego życia. Kiedy potrafimy zachować spokój w obliczu chaosu, nasze myśli i decyzje stają się bardziej klarowne. Dzięki temu możemy podejmować mądre decyzje, nie dając się ponieść emocjom, które mogą prowadzić do błędów. W codziennym życiu spokój możemy osiągnąć przez ćwiczenia oddechowe, medytację lub po prostu przez bycie bardziej świadomym swoich reakcji. Na przykład, zamiast reagować złością na coś, co nas zirytowało, możemy zrobić głęboki oddech i wyciszyć umysł, zanim podejmiemy jakiekolwiek działania. Dzięki temu unikamy impulsywnych reakcji, które mogłyby pogorszyć sytuację. Utrzymanie spokoju w codziennych wyzwaniach pozwala nam podejmować lepsze decyzje. Kiedy nie dajemy się ponieść emocjom, nasze działania są bardziej skuteczne i przemyślane. Zachowanie spokoju daje również większą pewność siebie, ponieważ wiemy, że jesteśmy w stanie poradzić sobie w każdej sytuacji. Taki sposób myślenia zwiększa naszą zdolność do podejmowania mądrych wyborów, które prowadzą do sukcesu. Zachowując spokój, zyskujemy kontrolę nad swoimi myślami i emocjami. Stoicyzm naucza, że spokój jest jednym z najważniejszych atrybutów silnego człowieka. Osiągając równowagę w każdej sytuacji, nie tylko stajemy się odporniejsi na stres, ale także bardziej skuteczni w działaniu. Spokój wewnętrzny to źródło naszej siły, które pozwala nam radzić sobie z trudnościami w sposób wyważony. dziewięć. Zrozumienie śmierci. Żyj pełnią życia, nie bojąc się końca. Śmierć jest nieuniknionym elementem ludzkiego doświadczenia. Stoicyzm uczy, że akceptowanie śmierci jako części życia daje nam moc, aby żyć pełnią życia. Zamiast lękać się końca, warto skupić się na tym, co możemy zrobić teraz, w tym momencie. Świadomość śmierci uczy nas, aby nie marnować czasu na rzeczy, które są nieistotne. Zamiast martwić się o przyszłość lub trwać w przeszłości, powinniśmy żyć tu i teraz. Każdy dzień jest darem, który możemy wykorzystać do rozwoju, nauki i budowania relacji. Śmierć staje się motywacją do działania, abyśmy nie odkładali na później tego, co naprawdę jest ważne. Działając z pełną pasją, wykorzystujemy każdy dzień, wiedząc, że mamy ograniczony czas na ziemi. W kontekście codziennym świadomość śmierci pomaga nam docenić piękno życia. Każdy moment staje się cenny, a nasza perspektywa na życie staje się bardziej głęboka. Dzięki tej filozofii jesteśmy w stanie dostrzegać radość w drobnych chwilach, jak rozmowa z bliską osobą czy spacer po parku. Życie nabiera wtedy pełni znaczenia, a strach przed śmiercią staje się mniejszy. Zrozumienie śmierci sprawia, że nasze życie staje się bardziej intensywne. Przestajemy odkładać na później marzenia i cele. Zaczynamy działać teraz, z pełną determinacją. W ten sposób życie nabiera prawdziwego sensu, a my nie marnujemy czasu. Śmierć jest częścią naszej drogi, ale to, jak ją przeżyjemy, zależy od nas. Przez całą naszą rozmowę odkrywaliśmy, jak potężne narzędzie, jakim jest stoicyzm, może odmienić twoje życie. Te starożytne zasady, które były stosowane przez filozofów przez tysiące lat, mają moc, by przeobrazić twoje podejście do świata, emocji i samych siebie. To droga do wewnętrznej równowagi, spokoju i mocy, której nie można zignorować. Kiedy zaczynasz praktykować stoicyzm, wszystko staje się jaśniejsze, a twoje reakcje na życie stają się bardziej świadome i pełne mocy.
Wyobraź sobie życie, w którym nic cię nie rusza, w którym nie dajesz się ponieść emocjom, a każda trudność staje się wyzwaniem do wzrostu. Stoicyzm nauczy cię, jak podejmować decyzje z zimną krwią, jak żyć w zgodzie ze sobą, a także jak eliminować rzeczy, które ograniczają twoją wolność. To filozofia, która nie pozostawia miejsca na chaos, na przypadkowe reakcje, na życie w trybie przetrwania. Nie ma nic bardziej pociągającego niż możliwość wzięcia pełnej kontroli nad swoim życiem. Stoicyzm daje ci narzędzia, by to zrobić. Z każdą nową praktyką zaczynasz coraz bardziej panować nad swoimi emocjami i reakcjami. Każde wyzwanie staje się okazją do wzmocnienia siebie, a każda przeszkoda szansą do rozwoju. To umiejętność, która nie tylko zmienia sposób, w jaki postrzegasz świat, ale także jak reagujesz na wszystko, co się w nim dzieje. Zaakceptowanie, że nie wszystko jest pod naszą kontrolą, daje niezwykłą wolność. Kiedy w końcu uwolnisz się od tego ciężaru, poczujesz lekkość. Stoicyzm nauczy cię, jak przekształcać trudne chwile w lekcje, jak nie poddawać się zewnętrznym wpływom, ale nadal być aktywnym uczestnikiem swojego życia. To filozofia, która pozwala żyć w pełni, bez lęku o przyszłość i nieprzewidywalność życia. Każdy dzień to nowa okazja, by wdrożyć stoickie zasady w swoje życie. Każda drobna zmiana w sposobie myślenia, reagowania i działania przybliża cię do życia, o jakim zawsze marzyłeś. Zaczynasz dostrzegać, jak wiele masz kontroli nad swoim życiem, nawet w sytuacjach, które wcześniej wydawały się beznadziejne. Stoicyzm nie tylko zmienia sposób, w jaki reagujesz na świat, ale także to, jak tworzysz własną rzeczywistość. Chcesz poczuć się silniejszy, bardziej świadomy i odporny na wyzwania życia? Stoicyzm to klucz, który otworzy przed tobą drzwi do wolności emocjonalnej i psychicznej. To filozofia, która pomoże ci odkryć, co tak naprawdę ma znaczenie, a co można zignorować. To droga, na której znajdziesz prawdziwą siłę, a także mądrość, która pozwoli ci czerpać radość ze wszystkiego, co robisz. Ostatecznie to od ciebie zależy, jak wykorzystasz te nauki. Stoicyzm daje ci nie tylko teorię, ale przede wszystkim praktykę, która może stać się częścią twojej codziennej rutyny. Możliwość rozwoju, zmiany i wzrostu czeka na ciebie. Wystarczy podjąć decyzję, aby zacząć, a reszta przyjdzie naturalnie. Jesteś gotów na tę transformację? To wyzwanie, które nie tylko zmieni twoje życie, ale również pozwoli ci stać się najlepszą wersją siebie. Czujesz, że te zasady mogą zmienić twoje życie? Jeśli tak, nie zwlekaj dłużej. Zastosuj je w swojej codzienności i zobacz, jak zmienia się twoje podejście do trudności, do innych ludzi, do siebie. Każda zmiana zaczyna się od decyzji, a ta może być kluczowa dla twojego rozwoju. Stoicyzm to filozofia, która nigdy nie przestaje Oferować nowych możliwości. Wystarczy, że zdecydujesz się na pierwszy krok. Jeśli chcesz głębiej poznać stoickie nauki i zastosować je w swoim życiu, zapraszam Cię do subskrypcji. Będziesz mógł na bieżąco otrzymywać praktyczne wskazówki i inspiracje, które pomogą Ci wprowadzić te zasady w życie. Każdy nowy materiał to kolejna okazja, by wprowadzić zmiany, które naprawdę mają znaczenie. Dołącz do naszej społeczności i pozwól, by stoicyzm stał się częścią Twojego życia.